Agnieszka Wozniak-Starak i Ewa Drzyzga poklócily w programie Wszystko ogladali widzowie. Ewa Drzyzga i Agnieszka Wozniak-Starak prowadza sniadaniówke od jesieni 2020 roku. Moze sie wiec wydawac, ze przez tyle lat zdarzyli się do siebie dopasowac. Jak się jednak okazuje, wiele lat współpracy nie sprawilo, iz kobiety zaczyna mówić jednym głosem. Aż trudno uwierzyć w to, co je poróznilo. Zobacz też, Doda po dekadzie wraca do TVN. Dlaczego uciekli przed nią Rozenek Majdan i Wozniak-Starak? W programie Dzień Dobry TVN została zaprezentowana rozmowa z Paris Hilton. Celebrytka skrytykowała w nim obecne standardy piękna. Po zakończeniu wywiadu prowadzący wymienili swoje obserwacje. To właśnie wtedy doszło do zgrzytu. Oczywiście, że w celebryckim świecie jest mnóstwo toksyn. Nie wyobrażam sobie mieć dziś 13 lat i dźwigać tych nierealnych standardów piękna, filtrów i negatywnych komentarzy, mówiła Paris Hilton w Radiu BB2. Pierwszy głos zabrała Agnieszka Wozniak-Starak, która przyznała Paris rację. Dodała również, iż nie chciałaby być w sytuacji młodej dziewczyny, która jest wrażliwa i ma zupełnie inną odporność. Ona ma już swoje lata i wie, jak to ugryźć i nie chciałaby być w sytuacji tej nastolatki, która ma zupełnie inną odporność i wrażliwość, powiedziała dziennikarka. Jak się później okazało, Agnieszka nie zgodziła się Ewa Drzyzga. Według niej Paris to hipokrytka, ponieważ od lat retuszuje swoje fotografie. Moim zdaniem ona miała na myśli, że bez tych filtrów dzisiaj świat nie istnieje. Taki jest i trzeba się z tym pogodzić, odpowiedziała Agnieszka Wozniak-Starak. Na te słowa szybko zareagowała Ewa, według której Paris nie powinna się na ten temat wypowiadać. Ja to rozumiem, ale po co to mówi, pytała Ewa Drzyzga. Wozniak-Starak dalej broniła zagranicznej celebrytki. Żeby powspółczuć z tym młodym dziewczynom, powiedziała Agnieszka. Ewa nie zostawiła tych słów bez odpowiedzi. Według niej nic nie wynika ze współczucia Paris Hilton. Ale co z tego współczucia wynika? Współczucie to jest pierwszy etap i co dalej, powiedziała Drzyzga. Mamy jednak nadzieję, że panie się pogodzą i dalej będzie można oglądać jej w śniadaniówce.